Ej, pyszczek, mój kochany. Zwierzątka. Widzimy, co natura uczyniła. Piękne zwierzątka. Ej. Tak więc Bóg dba o wszystkich. Piękne są te. Piękne są, piękne. Ej, ej, ej. <laughs> Natura jest naturą, w której uczynił Stwórca i wszystko we wszystkim przesłał Synowi, Chrystusowi, naszemu Bogu, bo jest naszym Ojcem, Nauczycielem. Tylko Chrystus jest jedyny lekarz, uzdrowiciel, Zbawiciel, Bóg Wszechmogący, Król Emanuel. I widzimy tak. Król Emanuel. Piękne. Piękne. Podejdziesz? Proszę. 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 To dla ciebie. Dla ciebie. Ej. Mordka moja. Marchewka ci spadła. Taka mała ziareneczka. Ej. A ta starsza. To jest siostra, to nie podchodź. Tam. Zostaw dla niej. Piękne. Tak więc dbajmy jednych o drugich. Nie tylko zwierzęta, ale co jest istotne i najważniejsze, że człowiek dla człowieka powinien być sercem, żywym sercem w Chrystusie, naszym Ojcu, Królu Emanuelu.